I tak jak już wspomniałam wcześniej, teraz zaczynamy od rzędów i będziemy pracować sobie nie po tej stronie, gdzie mamy otwarte okienka, tylko od naszej muszelki z czterema okienkami do kolejnej. Ta, te strony, gdzie mamy otwarte okienka, na razie zostawiamy. I zaczniemy sobie od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. A może zrobimy tak, ponieważ tutaj zaczniemy całą muszelkę, to zamiast jednego oczka łańcuszka zrobimy sobie podwójnie nawijany słupek, tak aby zacząć od w zasadzie początku poprzeczki. Teraz zaczniemy od całej muszelki, czyli trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Następnie robimy dwa oczka, znaczy dwa słupki, a następnie dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Czyli tutaj zobaczcie, już nie pracujemy z czterema, ponieważ nie potrzebujemy aż tak dużo oczek, nie mamy więcej rogów. Wzór jest podobny do poprzednich rund, czyli pracujemy czterema oczkami łańcuszka, a później półsłupek w każdą poprzeczkę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no i dziewięć, czyli znowu jeden więcej. I teraz tak, robimy muszelkę w naszej muszelce, czyli trzy słupki, następnie dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki, oczko łańcuszka i w następną poprzeczkę znowu robimy, znaczy w następną muszelkę znowu robimy muszelkę. Czyli zobaczcie, że omijamy sobie oczko, półsłupek i oczko, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki.
Tutaj powtarzamy, czyli znowu cztery oczka łańcuszka, półsłupek w poprzeczkę. Powtarzamy do końca, czyli znowu będziemy mieć tyle samo, co po tej stronie. Powinniśmy mieć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i na końcu w muszelce robimy muszelkę. I to jest cały nasz rząd. A ja za chwilę wrócę na początku następnego. No i teraz musimy zacząć sobie rząd dwudziesty czwarty. Zaczniemy od trzech oczek łańcuszka, po to tylko, aby odwrócić naszą robótkę i zaczynamy robiąc muszelkę w muszelce. Czyli znowu trzy słupki, następnie dwa oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki. Teraz zrobimy sobie oczko, tylko jedno łańcuszka, półsłupek w pierwszą poprzeczkę i będziemy robić osiem łuków z czterech oczek łańcuszka. Czyli to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Po ostatnim naszym półsłupku w ostatnim łuku robimy znowu oczko łańcuszka i muszelka w muszelce. Czyli trzy słupki. Teraz dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Cztery oczka łańcuszka. Przechodzimy do następnej muszelki. W poprzedniej rundzie było jedno, teraz jedno oczko, teraz mamy cztery. Będziemy rozszerzać nasz środek znowu. Dwa oczka łańcuszka i trzy słupki.
I znowu oczko łańcuszka, półsłupek w pierwszą poprzeczkę, następnie osiem poprzeczek z czterech oczek, na końcu oczko łańcuszka i muszelka muszelce. I od razu możemy zrobić trzy oczka łańcuszka i muszelkę w muszelce z poprzedniego rzędu, tak jak żeśmy zrobili tutaj dosłownie na początku. A ja wrócę na początku rzędu dwudziestego piątego. I mamy rząd dwudziesty piąty, czyli tak jak powiedziałam, zaczęłam od trzech oczek, odwróciłam naszą robótkę i zrobiłam muszelkę w muszelce. Teraz robimy oczko łańcuszka. Musimy ominąć oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu i od razu półsłupek w poprzeczce z czterech oczek. I znowu cztery oczka łańcuszka, półsłupek w następnej poprzeczce, cztery oczka łańcuszka, półsłupek w następnej, cztery oczka, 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 półsłupek w następnej. Czyli teraz powinniśmy mieć siedem poprzeczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem z czterech oczek łańcuszka. Następnie oczko jedno, omijamy poprzeczkę z jednego oczka, przechodzimy od razu do muszelki i to samo. Trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. I teraz robimy, to już jest nasz środek, cztery oczka łańcuszka, półsłupek w poprzeczkę, cztery oczka łańcuszka i przechodzimy do następnej muszelki. Znowu trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki. I tak jak przed chwilką, oczko łańcuszka, półsłupek w pierwszą poprzeczkę z czterech oczek, siedem poprzeczek z czterech oczek łańcuszka, czyli będziemy w ostatniej poprzeczce tutaj, oczko łańcuszka, muszelka, muszelce i znowu trzy oczka i muszelka, muszelce.
Teraz mamy rząd dwudziesty szósty i będziemy pracować dokładnie ten sam sposób, czyli oczko łańcuszka, półsłupek od razu w pierwszej poprzeczce, poprzeczce z czterech oczek, cztery oczka, tym razem siedem razy. siedem? Um, tak, siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, czyli nie siedem jednak. Wszystko się zgadza. Mamy sześć poprzeczek, oczko łańcuszka i muszelka w muszelce. Czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. No i tutaj na środku będziemy robić dokładnie to samo, co do tej pory. Cztery oczka łańcuszka i półsłupek w poprzeczce. Cztery oczka, półsłupek w poprzeczce, cztery oczka i od razu muszelka w muszelce. Jest tutaj już, jak widzicie, pewna zależność. Środek będzie nam się zwiększał o jedną poprzeczkę co rząd, a tu, pracując cały czas w ten sam sposób, czyli od razu przechodząc po oczku łańcuszka do pierwszej poprzeczki, będziemy mieć o jedną poprzeczkę z czterech oczek łańcuszka mniej. I pomyślałam sobie, że idąc właśnie tą metodą, możemy tak dojść do rzędu trzydziestego pierwszego, gdzie będziemy mieli już tylko jedną poprzeczkę z czterech oczek łańcuszka. Natomiast na środku powinniśmy mieć tych poprzeczek osiem, dodając. Tak więc tu jedna, a tu osiem. I całkowicie to już nam się tutaj zawęzi, a środek nam się pięknie rozszerzy. Tak więc ja Was zostawiam do rzędu trzydziestego pierwszego. Wrócę na początku rzędu trzydziestego drugiego.
Ja, tak jak już wspomniałam, yy, przeszłam od razu do, yy, z robótką do rzędu trzydziestego pierwszego, czyli tutaj, aha, dobra, yy, ja zaczęłam już w zasadzie trzydziesty drugi, ale pokażę od yy, początku. Czyli mamy jedną poprzeczkę z czterech oczek łańcuszka. Zaczęłam rząd trzydziesty drugi, czyli znowu trzy oczka, nasza cała muszelka. I po muszelce od razu przechodzimy właśnie do tej naszej jedynej poprzeczki z czterech oczek łańcuszka, robimy półsłupek i od razu do kolejnej muszelki znowu robimy muszelkę. Zrobimy naszą muszelkę y, trzy słupki, albo w zasadzie, ponieważ kolejna będzie tylko łączona, to robimy sobie tak. Dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, teraz trzy słupki, znowu dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Teraz będziemy powtarzać oczywiście to samo, co w naszych poprzednich rundach, czyli cztery oczka łańcuszka i półsłupek w każdej poprzeczce, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewiąte. I teraz robimy sobie tutaj znowu podwójną taką muszelkę. Zaczniemy od trzech słupków. Dwa oczka łańcuszka, znowu trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, no i tylko dwa słupki. A teraz półsłupek w poprzeczkę z czterech oczek łańcuszka i muszelka w naszej ostatniej muszelce, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki, następnie trzy oczka i zaczynamy nowy rząd i nową muszelkę. Z tym, że już tylko będzie jej pierwsza część, tak więc dokończamy je za chwileczkę, do Was wrócę, pokażę co dalej.
I rząd trzydziesty trzeci to już będzie jeden z prostszych rzędów. I tak jak powiedziałam, ja się zapomniałam. Robimy tylko trzy słupki, ale zrobimy trzy słupki razem. Czyli trzy oczka łańcuszka i robimy sobie tak, że przewlekamy szydełko tylko przez pierwsze dwa oczka. Ostatnie zostaje na szydełku. I tak trzy razy. Czyli powinniśmy mieć cztery oczka, po jednym z każdego słupka, no i z naszej poprzeczki. Przeciągamy. Dokładnie to samo robimy w drugiej poprzeczce. Dlatego potrzebowaliśmy dwie poprzeczki w poprzednim rzędzie, aby zakończyć tą część, a kontynuować od razu z następną. Czyli mamy to. Tu w kolejnej poprzeczce normalnie muszelka, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, no i kolejne trzy słupki. I od teraz zaczynamy dokładnie to samo. Cztery oczka i półsłupek w każdej poprzeczce. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dziesiąty. Jak zwykle o jedno więcej. W pierwszej poprzeczce znowu normalna muszelka, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. No a od razu teraz przechodzimy sobie już do drugiej części naszej muszelki, czyli robimy trzy słupki razem. Przeciągamy i trzy słupki razem w następnej.
I na tym etapie zakończamy, tak? Zaczynamy rząd trzydziesty czwarty od oczka łańcuszka, odwracamy naszą robótkę. Przechodzimy oczkiem ścisłym pomiędzy nasze dwie grupy trzech słupków razem, następnie w drugą grupę, oczko ścisłe przez kolejne trzy słupki, tak abyśmy zaczęli sobie centralnie od naszej muszelki, czyli poprzeczkę. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, następnie dwa słupki. Teraz od tej, od tego rzędu będziemy zmniejszać, czyli już tak jak wcześniej robiliśmy. Pierwszą tą rundę, ten rząd znaczy się, zaczniemy od oczka łańcuszka i półsłupka w pierwszy, w pierwsze cztery oczka łańcuszka. I tak jak pamiętamy, każdy następny rząd omijaliśmy sobie jedno oczko łańcuszka i od razu przechodziliśmy do czterech. I teraz będziemy tak kontynuować aż do rzędu czterdziestego trzeciego, gdzie już zrobimy tylko półsłupek sobie w środkowy, w środkową poprzeczkę z czterech oczek. Dobra, na razie robimy cztery oczka, półsłupek w każdą poprzeczkę. No i oczywiście na końcu, po ostatnim półsłupku, mamy oczko łańcuszka i muszelka i od tego momentu odwracamy, czyli teraz już pracujemy tylko od nad tym środkiem, od muszelki, przepraszam, od muszelki do muszelki, czyli w tym poprzednim rzędzie mieliśmy dziesięć, to tu będziemy mieć najprawdopodobniej, tak, będziemy mieć dziewięć łuków z czterech oczek łańcuszka. No i później oczywiście co o jeden mniej, co każdy rząd. Dokładnie tak samo jak żeśmy zmniejszali tutaj. Tylko w tym pierwszym rzędzie po oczku zrobiliśmy sobie półsłupek, a później za każdym razem omijamy sobie poprzeczkę z jednego oczka i pracujemy tylko na poprzeczkach z czterech oczek i kontynuujemy tak do rzędu, może nawet nie czterdziestego, do rzędu czterdziestego, bo od czterdziestego piątego, czterdzie, nie, od czterdziestego rzędu będziemy robić więcej oczek, czyli z jednym oczkiem łańcuszka do rzędu trzydziestego dziewiątego włącznie.
Ja już jestem na porządku rzędu czterdziestego. No i tak jak powiedziałam, w rzędzie trzydziestym dziewiątym powinniśmy mieć cztery um, poprzeczki z czterech oczek łańcuszka. No i tak to wygląda, że za każdym razem jak miałam jedno oczko łańcuszka, to od razu przechodziłam do każdej kolejnej poprzeczki z czterech oczek. Czyli teraz yy, od, od rzędu czterdziestego będziemy robić nie jedno oczko, ale cztery. A następnie półsłupek znowu w czwarte oczko. I te cztery oczka też będziemy omijać. Czyli dokładnie tak samo jakbyśmy robili z tym jednym oczkiem. No z tym, że nie chcemy, żeby aż tak się, bo tu zaczyna się coraz bardziej zawężać, więc musimy sobie poluźnić. I będziemy robić cztery oczka łańcuszka cały czas. Tylko w każdej kolejnym rzędzie musimy ominąć pierwsze i, pierwszy i ostatni łuk. jeden, dwa, trzy, cztery. No i tutaj znowu mamy naszą muszelkę. No i w tym momencie y, rząd czterdziesty pierwszy, drugi i trzeci będziemy robić tak samo. W czterdziestym drugim będziemy mieć dwie poprzeczki. Liczymy tylko te środkowe, jeden, dwa, później jedną, a w rzędzie czterdziestym trzecim już tylko e, półsłupek, czyli cztery oczka łańcuszka, półsłupek w środkową, cztery oczka łańcuszka, no i muszelka. Ja za chwileczkę wrócę, jeżeli nie jesteście pewni, to e, poczekajcie chwilę i pokażę, jak to będzie wyglądało. No i tak jak widzicie, za każdym razem cztery oczka łańcuszka, ale te środkowe ananasek jest cały czas widoczny do końca. No i teraz mamy już ostatni rząd, rząd czterdziesty czwarty, gdzie będziemy zakańczać w dokładnie taki sam sposób jak te poprzednie nasze. Czyli zaczniemy od oczka ścisłego w pierwszych trzech naszych słupkach, następnie w poprzeczkę, trzy oczka łańcuszka, a może nawet i dwa, a następnie dwa słupki razem. Czyli te dwa oczka łańcuszka są równoznaczne z pierwszą połową. Zresztą widzicie, że na długość praktycznie takie same. Zakończymy sobie przeciągając nitkę. No i tutaj znowu w kolejną poprzeczkę dokładnie to samo. Trzy słupki razem. I to jest na tyle. Tutaj już ładnie możemy sobie zakończyć, obciąć nitkę. No i co? No i po drugiej stronie musimy robić dokładnie to samo. Czyli wracamy do rzędu dwudziestego trzeciego, tam gdzie Yy, zaczęliśmy już tylko od, zaraz pokażę, od muszelki do muszelki. Jest w zasadzie bardzo prosto zobaczyć, ponieważ nasza praca idzie już troszeczkę w bok. Czyli rząd dwudziesty trzeci. No i powtarzamy dokładnie ten sam sposób jak do tej pory. Po drugiej stronie oczywiście wszyściutko, a ja później wrócę i jeszcze pokażę, jak można ozdobić boki serwetki. Ja do Was wracam, tak jak obiecałam, yy, i pokażę Wam, jak ładnie tutaj sobie uzupełnimy nasze brzegi, aby już nasz projekt wyglądał w całości jako dokończony. Zaczniemy od muszelki z dwudziestego drugiego, dwudziestej drugiej rundy, czyli dokładnie tam, gdzie żeśmy robili pierwszy nasz rząd. Ja się wbijam szydełkiem, oczko w górę i trzy półsłupki. Jeden, dwa i trzy. Następnie mamy trzy słupki. Robimy sobie półsłupek w pierwszym, następnie w drugim, a po drugim półsłupku trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe w tym samym półsłupku, czyli tym naszym drugim. Jeszcze jeden półsłupek w kolejny słupek i przechodzimy do pierwszej poprzeczki z dwóch oczek łańcuszka. Dwa półsłupki. Przy drugim robimy trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe i jeszcze jeden półsłupek. To samo w następnej poprzeczce i w zasadzie w każdej kolejnej, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, drugi słupek nasz, drugi półsłupek i znowu jeszcze jeden półsłupek i przechodzimy do następnej. Dwa półsłupki, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w półsłupek i jeszcze jeden półsłupek. Czyli w każdej poprzeczce musimy mieć trzy półsłupki, a na drugim półsłupku robimy pikotka.
Powtarzamy to do samego końca, a tutaj, gdzie już była nasza muszelka zrobiona, robimy ostatnie trzy półsłupki, obcinamy nitkę i zakończamy. I to by było na tyle. Dziękuję, żeście zostali ze mną do końca filmiku. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. I do, w takim razie życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku.